Witam. Projekt jest z Tobą w kontakcie system kropka guru kropka markets. Zacznijmy od podsumowania informacji o korporacji. Jeśli chcesz, możesz wstrzymać odtwarzanie. Sugerujemy przyjrzenie się każdemu parametrowi badanej spółki bardziej szczegółowo. Porównamy z Tobą główne wskaźniki korporacji. Tilray Brands Incorporated, ticker T L R Y. Recenzja opiera się na informacjach z dnia piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Według klasyfikacji GURU Markets firma Tilray Brands Incorporated należy do podkategorii Narco Food. W analizie bierze udział dwadzieścia sześć organizacji. Pod koniec filmu przyjrzymy się ostatecznym rozwiązaniom. Ogólny wynik badanej firmy wynosi minus dwa na dziesięć punktów. Średnia ocen w tej podkategorii wynosi dwa i dwie dziesiąte punktu. Jeśli spojrzeć na to szerzej, w kontekście całego rynku giełdowego jako całości, możesz zobaczyć, że średni wynik dla całego rynku wynosi jeden i osiem dziesiątych punktu. Wobec oceny ujemnej, dwa punkty za Tilray Brands Incorporated. Porównując ruch ceny akcji spółki Tilray Brands Incorporated i podkategorii akcji, zobaczymy, że w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy akcje Tilray Brands Incorporated wykazał dynamikę minus trzydzieści trzy i cztery dziesiąte procent. W porównaniu do dynamiki cen w podkategorii wynoszącej dwadzieścia siedem i siedem dziesiątych procent. Kapitalizacja rynkowa korporacji Tilray Brands Incorporated o wartości jeden i trzydzieści jeden setnych miliarda dolarów. Z kapitalizacją rynkową wynoszącą siedemset dwadzieścia pięć miliardów dolarów, podkategoria ta jest. Wartość księgowa spółki wynosi jeden i pięćdziesiąt pięć setnych miliarda dolarów. A kapitalizacja bilansowa tej podkategorii wynosi sto siedemdziesiąt sześć miliardów dolarów. Porównując udziały na giełdzie i kapitalizację bilansu, widzimy następujące dane. Udział Tilray Brands Incorporated w podkategorii przy ocenie wartości giełdowej wynosi osiemnaście setnych procent. Kapitalizacja wartości księgowej wynosi osiemset siedemdziesiąt dziewięć tysięcznych procent. Ocena udziału rynkowego organizacji i kapitalizacji bilansowej podkategorii dobra jeden P K T.
Badana spółka ma zobowiązania dłużne w wysokości i trzystu czterdziestu dwóch tysięcznych miliarda dolarów. Stosunek długu do wartości księgowej wynosi dwadzieścia dwa procent kapitału. Wynik na zobowiązaniach finansowych przedsiębiorstwa dobry jeden P K T. Wskaźnik wartości rynkowej do zysku spółki wynosi zero. Średnia w tej podkategorii wynosi dwadzieścia cztery i trzy dziesiąte. Ocena wskaźnika ceny akcji do zysku spółki w porównaniu do organizacji z podkategorii bardzo zła, minus dwa punkty. Zysk za ostatnie dwanaście miesięcy wyniósł minus dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt osiem milionów dolarów. Przyszłe zyski za kolejne dwanaście miesięcy nie są znane. Ocena wskaźnika oczekiwanej przyszłej rentowności w porównaniu do przedsiębiorstw z podkategorii złe, minus jeden P K T. Wskaźnik ceny do przychodów spółki wynosi jeden i sześć dziesiątych. Średnia dla podkategorii wynosi trzy i pięć dziesiątych. Ocena wskaźnika ceny akcji do przychodów spółki na tle wskaźników podkategorii dobra jeden P K T. Przychody za ostatnie dwanaście miesięcy wyniosły osiemset trzydzieści milionów dolarów. Przyszłe przychody w ciągu następnych dwunastu miesięcy są nieznane. Ocena wskaźnika prognozowanych przyszłych wielkości sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii złe minus jeden punkt. Marża sprzedaży wynosi minus dwieście sześćdziesiąt siedem i sześć dziesiątych procent, przy średniej w podkategorii wynoszącej czternaście i sześć dziesiątych procent. Ocena rentowności w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii tolet minus pięć dziesiątych P K T. Udział spółki pod względem liczby pracowników w tej podkategorii wynosi siedemset czterdzieści trzy tysiące procent. Jest to o trzysta trzynaście procent więcej niż udział w kapitalizacji rynkowej. Kwota kapitału rynkowego przypadająca na jednego pracownika spółki wynosi czterysta pięćdziesiąt siedem tysięcy dolarów, a dla podkategorii tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć tysięcy dolarów. Ocena wielkości kapitału przedsiębiorstwa przypadającego na jednego pracownika w porównaniu do wskaźników z podkategorii dobra pięć dziesiątych P K T. Kwota zysku przypadająca na jednego pracownika przedsiębiorstwa wynosi minus siedemset sześćdziesiąt dziewięć i cztery dziesiąte tysiąca dolarów. Średnia dla podkategorii siedemdziesiąt siedem i siedem dziesiątych tysiąca dolarów. Ocena zysku przypadającego na jednego pracownika w porównaniu do wskaźników w podkategorii tolet minus pięć dziesiątych P K T. Objętość sprzedaży firmy przypadająca na jednego pracownika wynosi dwieście osiemdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów amerykańskich. W podkategorii pięćset trzydzieści trzy tysiące dolarów. Ocena wielkości sprzedaży przypadającej na jednego pracownika przedsiębiorstwa w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii dostateczna minus pięć dziesiątych P K T.
Wolumen transakcji krótkich wynosi siedemnaście i sześć dziesiątych procent, przy średniej dla podkategorii wynoszącej jeden i dwie dziesiąte procent. Wskaźnik R S I czternaście pokazuje poziom siedemdziesiąt sześć procent dla firmy Tilray Brands Incorporated. Natomiast dla podkategorii poziom R S I czternaście wynosi pięćdziesiąt cztery procent. Obecna wycena akcji spółki wynosi około jeden i siedemnaście setnych dolara amerykańskiego. Konsensusowa cena docelowa akcji spółki wynosi około osiemdziesiąt sześć setnych U S D. Przejdźmy do tabeli zamówień, która jest dla Was dostępna. Link znajdziecie w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera wszystkie decyzje podjęte w danym sezonie przez system informacji i odniesienia wyceny akcji GURU Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest bezpłatny i otwarty. Link w przypiętym komentarzu. Na podstawie analizy akcji Tilray Brands Incorporated. System informacyjno-referencyjny do oceny stanu zapasów GURU Markets decyzja została podjęta. Otwórz transakcję sprzedaży po jeden i osiemnaście setnych dolara amerykańskiego za akcję. Transakcja jest otwarta, ponieważ spółka ma stosunkowo słabą wycenę i trend cenowy. Wycenę przedsiębiorstwa przeprowadzono stosując metodę wyceny Indeks Akime. Zysk jest ustawiony na siedemdziesiąt trzy setne. Stop loss ustawiony jest na jeden i sześćdziesiąt trzy setne. W przypadku, gdy zlecenie nie zostanie zamknięte poprzez take profit lub stop loss. Następnie zlecenie zostanie automatycznie zamknięte na koniec sesji czternastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku lub w ostatnim dniu handlowym przed tą datą. Serce, G D I N, jest głównym zleceniem kupna. Film z głównej transakcji został już opublikowany na tym kanale. Gdy jedno ze zleceń jest zamknięte, podstawowe lub bilansujące. Drugie zlecenie zostaje zamknięte po cenie ostatecznej. Dziękujemy widzom za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu informacji i odniesień GURU Markets.